Na początek bardzo znane i przez większość lubiane nuggetsy. Gdy zobaczysz, jak one powstają, może cię to zniesmaczyć. Na początku mieli się kurczaka, razem ze ścięgnami, chrząstkami oraz tkanką łączną. Później dodaje się do niego niewielką ilość skóry z kurczaka, co nadaje mu lepszy smak, a następnie znowu mieli. Później kurczak trafia do maszyny, gdzie jest formowany w różne wzory. Gdy mięso jest już uformowane, zostaje polane dwiema cienkimi warstwami ciasta. Następnie nuggetsy są smażone. W zasadzie jest gotowane tylko ciasto, a później są mrożone i pakowane. Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj mam dla was różne procesy produkcyjne, w które ciężko uwierzyć. Niektóre rzeczy nie wiemy, z czego są zrobione, a w dzisiejszym filmie to zobaczycie. Z góry dziękuję za subskrypcję, łapki w górę oraz komentarze. Miłego oglądania. Frytki, każdy je zna i lubi. Na początku ziemniaki sortuje się co do wielkości. Są dokładnie myte i obierane, następnie przeprowadzane taśmą do cięcia. Na idealny rozmiar. Niewymiarowe czy zdeformowane frytki są przesiewane przez maszynę. Następnie na frytki nakłada się dekstrozę. To naturalny słodzik, który nadaje frytkom ich niepowtarzalny smak i charakterystyczny złoty kolor. Frytki później są smażone, a następnie mrożone. No i na koniec pakowane w folię. Odlewy stalowe to jedna z najstarszych technologii. Wygląda prosto, a działa bardzo dobrze. Produkcja rękawic. Rękawiczki w całości są wyprodukowane z tkaniny, a następnie spód jest zanurzany w gorącej gumie. Następnie pozostawia je się do ostygnięcia. Jak powstaje żelatyna? Galaretkę lubi bardzo wiele osób. Ładnie, apetycznie wygląda. Natomiast produkcja żelatyny tak fajnie już nie wygląda. Głównymi produktami do uzyskania żelatyny są kości, ścięgna, chrząstki, przeważnie od świń oraz krów. Wszystkie te produkty zawierają kolagen, który po specjalnym przetworzeniu zamienia się w żelatynę. Rzeczy, o których rzadko myślimy, a używamy ich na co dzień. Zobaczcie, jak są tworzone. Wszystkie te naczynia są produkowane ze stali nierdzewnej. Dalej mamy ulubioną letnią przekąskę wielu ludzi, czyli lody. Przy produkcji lodów działa wiele maszyn. Na początku dokładny rozmiar jest ustalany za pomocą lasera. Później są zanurzane w roztopionej czekoladzie, następnie posypywane orzechami.
Konserwy mięsne to produkt uniwersalny, który jest przeznaczony do dłuższego przechowywania. Wiele osób zabiera je do pracy czy na różnorakie biwaki. Lecz w puszce zamiast kawałków mięsa mamy tłustą zawartość farszu mięsnego. Skóra, chrząstki, jest tam naprawdę bardzo wiele rzeczy. Niektóre nawet mogą być potencjalnie niebezpieczne dla zdrowia, jeśli będziemy je spożywać w dużych ilościach. Jest to mięso bardzo niskiej jakości. Jest dodawane do tego bardzo dużo wzmacniaczy smaków. Wszystko działa tutaj idealnie, jedno po drugim. Nawet tworzenie łańcuchu może być fascynujące. Nie wszystkie czynności robią za nas maszyny. Spójrzcie na ten rozgrzany do czerwoności pręt. Wygląda to dość niebezpiecznie i trzeba mieć do tego wprawę. Inaczej może się to bardzo źle skończyć. Aby zapobiec przedwczesnej awarii nadwozia w fabryce, karoseria jest topiona w cynku. Potem dopiero może być nałożony lakier gruntujący. Produkcja kiełbasy. Często są one tworzone z wielu odpadów. Skóry, kości i innych nie najlepszych składników. Do kiełbas również dodaje się białka roślinne oraz wiele różnych przypraw. Miodarka jest to urządzenie do odwirowywania miodu z plastrów pszczelich. W trakcie wirowania miód wyrzucany jest z komórek plastra siłą bezwładności na ścianki miodarki, po czym spływa na jej dno i otworem spustowym z niej wypływa. Tak powstają zupki ramen. Cały proces nie jest skomplikowany. Cały makaron jedzie taśmą, gdzie następnie jest wystawiany na działanie gorącego powietrza, co powoduje odwodnienie makaronu po umieszczeniu w pudełkach. Do pudełek umieszcza się przyprawy i to na tyle. Maszyna, która z łatwością kosi wzgórza. Skarpy, rowy i inne trudno dostępne miejsca. Do produkcji niektórych materiałów jest potrzebne wiele maszyn. Długie, cienkie nicie, które zamieniają się w coś większego.
Produkcja złotych jaj. Nie, kury czy kaczki ich nie znoszą, a są farbowane złotym barwnikiem. Rzeźbienie wielu drewnianych figurek na raz. Bardzo fascynujący proces. Maszyna, która maluje wzory na pączkach. Wygląda to bardzo apetycznie, no kto by takiego nie chciał zjeść. W naszym kręgu kulturowym jedzenie węży to egzotyka, jednak nie wszędzie tak jest. Mięso węży pojawia się na stołach w wielu rejonach świata. Przede wszystkim w krajach azjatyckich. W restauracjach w chińskim kantonie zupa z węży stanowi stałą pozycję w menu. Naukowcy wykazują, że węże pytony są cennym źródłem zdrowego białka. W taki sposób powstaje pianka pod panele podłogowe. No i na dzisiaj to już by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeżeli chcecie więcej podobnych treści, to jak zawsze dajcie o tym znać na dole w komentarzu, dajcie o tym znać łapeczką w górę oraz subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Ja z góry każdemu dziękuję, zapraszam Was na Instagrama, Facebooka, Snapchata, wszystko macie na dole w opisie filmu, także sprawdzajcie, obserwujcie, lajkujcie. Ja Was zapraszam na poprzednie filmy, my się widzimy w kolejnych, także trzymajcie się, do następnych, na razie, piona.